Okej, w sumie się już nie witam. Mamy aktualnie połowę października i nadszedł czas zbiorów, oczekiwanych no, bardzo przeze mnie.
Zanim przejdziemy jeszcze do podsumowania naszych zbiorów tego projektu Kompostowej Góry, to chciałbym Was zaprosić jeszcze do kliknięcia odnośnika w prawym górnym rogu, aby zobaczyć, jak, jak pierwszy etap tego projektu się rozwijał. I za chwilę jeszcze zobaczymy takie krótkie podsumowanie rozwoju tych upraw.
To jest coś niesamowitego. Pamiętacie, jak to tutaj wyglądało? Tu jest ta górka. Ogólnie mamy końcówkę sierpnia, dwudziesty dziewiąty jest dzisiaj. No, tam jest druga górka, z której wtedy usypywałem ten cały kopiec. Już też zaczyna być obejmowany. Tu wszystko aż pod płot podrosło. I tutaj aż na te wszystkie grządki. Kochani, połowa września, dokładnie szesnastego września. Tutaj jest kopiec ukryty. Tu były te najwcześniejsze liście, które się pojawiły, to one już powoli zamierają. Za to tutaj to dalej, to dalej po prostu rośnie i to dalej wszędzie owocuje, wszędzie zawiązuje po prostu owoce. Tu już są dojrzałe, to niektóre można tutaj to patrzeć. Tu kolejne. O, a na tych małych przyrostach, w sensie nowych przyrostach, po prostu one wszędzie owocują. Dosłownie wszędzie. Nie wiem, ile zdąży jeszcze wyrosnąć do końca sezonu, no ale tego jest po prostu tutaj masa. Tu kolejny, tu kolejny, tam kolejny. No, więc tak się prezentuje. Dobre podłoże, dobre e, ży-, żyzne podłoże. To po prostu takie cuda działa. Tu dosłownie mieliśmy chyba sześć sadzonek e, tej dyni. No, zobaczcie, tu wam jeszcze pokażę. Tu kolejny młody rośnie. Tu kolejny, tu wymieniliśmy rabatę ze szparagów, cała zarosła. Tutaj kępka tylko wystaje, ale ona sobie jeszcze poradzi, więc o to się akurat nie martwię. Zobaczcie, tu cała taka... Oj, nie wiem, czy widać. No tam, tu szparagi właśnie rosną przy, e, przy osłonięte przez te dynie. O, tu kolejny taki kawałek. No, ogólnie to myślę, że jeszcze tak tydzień, dwa e, i zrobimy zbiory z tego i wam pokażę, ile owoców z tego wyrosło, bo ogólnie przez cały ten okres nie zbieraliśmy w ogóle dyń. No, żeby po prostu tak eksperymentalnie zobaczyć, ile tego wyrośnie. W ogóle nawet nie wiemy, jak smakuje ta dynia, więc dowiemy się dopiero. I oczywiście zrelacjonuję to na filmie.
Okej, w sumie się już nie witam. Mamy aktualnie połowę października i nadszedł czas zbiorów oczekiwanych no, bardzo przeze mnie. W sumie już przez cały ten czas wiedziałem, że będzie bardzo dużo ich, ale no, teraz możecie również wy zobaczyć je. Roślina, która nam wyrosła, to dynia piżmowa. Ogólnie sadziłem kilka gatunków, jak tam mogliście zobaczyć w poprzednim filmiku, dyni. I również melon cukrowy i arbuz sadziłem. Niestety pozostałe rośliny się nie przyjęły. Nie wiem, czy to z tego względu, że ślimaki może być może je zjadły po posadzeniu. No jakoś się nie przyjęły. Być może też stanowisko nie do końca im odpowiadało. Za to dynia piżmowa ogarnęła tu całą tą powierzchnię, <laughs> jak w poprzednich części filmiku mogliście to zobaczyć. No i zaraz zobaczymy, jakie tutaj te zbiory są. Tutaj jeszcze zobaczcie, mamy nasz kopiec kompostowy. Jak możecie zobaczyć, całkiem fajnie się już prze materia ta zaczęła przetwarzać i taka delikatnie się zrobiła ciemna ziemia. Nie wiem do końca, jak w środku to wygląda, ale myślę, że do przyszłej wiosny już fajna z tego ziemia kompostowa powstanie i będziemy mogli ją wykorzystać na działce właśnie do użyźnienia. W przyszłym roku na pewno też w tym samym miejscu będę robił taki kopiec kompostowy, ale tym razem już wcześniej go zrobię, żeby po prostu mieć pewny zbiór no, dyń bądź jakichś tam kabaczków, które posadzę tutaj. Taka uwaga też dla Was, w sumie wskazówka, jak właśnie sadzicie, to lepiej posadzić mniej roślin, ale z różnych gatunków. Wtedy macie pewniejszy zbiór, że któreś z tych roślin się przyjmie. No i tak jak w moim wypadku właśnie pozostałe melon cukrowy, arbuz się nie przyjęły, a dynia piżmowa po prostu całą tą przestrzeń ogarnęła. Posadzonych ich było chyba sześć sztuk. No a zaraz zobaczycie, ile tych zbiorów było. Teraz w przyspieszonym tempie ja zbiorę te dynie, więc możecie to oglądać lub przewinąć sobie i na koniec pokażę Wam już wyłożony na stole efekt tych zbiorów. No i może przekroimy też dynię, żeby zobaczyć, jak w środku wygląda, czy jest dojrzała. No ale wydaje mi się, że tak. Dobra, to zaczynamy <laughs> zbierać. Kurde, to jest jakiś gigant. No, niektóre na nasiona też na pewno zostawimy, żeby w przyszłym roku posadzić. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie.
No, a jeszcze tutaj taka informacja właśnie odnośnie tego, że w przyszłym roku wcześniej zaczniemy te, sadzić te rośliny, to zobaczcie. Tutaj są jeszcze młode dynie i no, one już nie dojrzeją niestety. Gdybyśmy wcześniej posadzili, to na pewno jeszcze większy ten zbiór byłby. I kolejny. Coś pięknego. Kochani, oto są nasze zbiory. Z sześciu sadzonek dyni. No. Polecam. Zobaczcie na to, coś pięknego. Dobra. Coś pięknego.